Trenerze, to jest udane wejście dla Was w sezon, drugie zwycięstwo, na razie komplet punktów. Jest trener zadowolony z tego, co na razie prezentujecie?
Jestem bardzo zadowolony tak jakby z tego, że tworzymy naprawdę fajną grupę i fajny zespół i naprawdę nie ukrywam, że jest doskonała atmosfera w drużynie i myślę, że to jest już na najwyższym poziomie. Natomiast co do jakości gry, to jeszcze nie ukrywam, że mamy swoje mankamenty, wiemy o nich, pracujemy nad nimi. Myślę, że możemy grać jeszcze lepiej. Także wydaje mi się, że jesteśmy tu w stanie jeszcze wejść na level wyżej. Ale no mówię, no na te dwa mecze pierwsze to wystarczyło, mamy 6 punktów, no wymarzony tak naprawdę start tego sezonu.
Czy młodość Pana zdaniem wybacza błędy?
Znaczy ja myślę, że tak, bo to są trochę szalone dziewczyny i nie ukrywam, że ale wnoszą bardzo dużo takiej pozytywnej energii do drużyny, naprawdę. I to nie jest tylko dzisiaj podczas meczu przy kibicach, tylko na każdym treningu tak jest. Jest wesoło, jest widać, że dziewczyny są mega chętne do pracy. Dla połowy z nich to jest tak naprawdę debiut na parkietach pierwszoligowych. Widać, że one chłoną jak gąbka i chcą się uczyć, chcą się rozwijać. Także no ja powiem tak, my rozmawiamy ze sztabem i przyjeżdżamy na każdy trening z wielką ochotą. Po prostu to nie jest tak, że to jest tylko nasza praca, tylko po prostu przyjeżdżamy, bo chcemy z tymi dziewczynami po prostu się spotkać, trenować i razem przebywać.
No właśnie, co pan sobie myśli, kiedy patrzy na przykład na taką Emilię Malkiewicz, która debiutuje już w drugim meczu, sięga po statuetkę MVP?
No nie, akurat Emilka w Gdańsku nie dostała MVP, bo tam dostała Gosia Kuczyńska.
Ale tutaj.
Tak, natomiast tutaj no Emilka zagrała jak profesorka. No, jakby ktoś nie wiedział, nie znał jej historii dotychczasowej, to pomyślał, że to już stara wyjadaczka z parkietów pierwszoligowych, bo naprawdę w trudnych sytuacjach potrafi zrobić coś z niczego. I nie ukrywam, że no, momentami zachowuje się jak bardzo doświadczona zawodniczka. To jest przecież jej debiut na parkietach pierwszoligowych, także nie ukrywam, że jestem mega zadowolony z tego transferu, że gdzieś tam udało nam się ją, powiem tak, przejąć, czy tam powiedzmy, czy ją tutaj do nas ściągnąć i naprawdę no, jak do tej pory ten transfer nam się spłaca z nawiązką.
Trenerze, spora radość, ale muszę troszkę stonować tę radość. Na pewno na tle teoretycznie mocniejszych rywali takie coś jak w pierwszym secie no nie będzie wybaczone. No bardzo duża niemoc w tym pierwszym secie.
Tak, i muszę powiedzieć, że to już tam się powtarza drugi raz, ponieważ w Gdańsku w trzecim secie prowadziliśmy 24-17 i się zrobiło 23-24. Dopiero skończyliśmy ostatnią piłkę meczu, dlatego, a tutaj podobna sytuacja, mamy jakąś na przykład jest przewaga i tak dalej i gdzieś takie rozkojarzenie, powiedzmy dekoncentracja, zamiast gdzieś tam dowieść, to oddajemy tak naprawdę, powiedziałbym, seta w prezencie na tacy i no, takie sytuacje nie powinny się zdarzyć, ale Powiem tak, pracujemy nad tym, naprawdę gramy dużo końcówek na treningach, właśnie po tym meczu z Gdańskiem jeszcze więcej, żeby dziewczyny po prostu gdzieś tam potrafiły zachować tą taką chłodną głowę i zimną krew do samego końca, do ostatniego punktu, bo nawet na którejś przerwie im powiedziałem, dziewczyny, dobrze gramy przez 2/3 seta, dlaczego mamy teraz im podarować tego seta w prezencie, że musimy tego po prostu docisnąć tą końcówkę i fajnie, że dziewczyny, że tak powiem, no dały radę, nie? I udało nam się to i w tym trzecim, i w tym czwartym secie gdzieś tam no wygrać te ważne momenty.
Jak na przestrzeni pana zmieniła się tutaj pierwsza liga na przestrzeni 3-4 lat, kiedy tutaj Energetyk Poznań kilka lat temu przyjeżdżał w składzie na przykład z Klaudią Świstek, z Emilią Oktabą na środku, rozdawał karty, że tak powiem, w pierwszej lidze. Dzisiaj to wszystko się pozmieniało, same młodziczki, same zawodniczki młodzieżowe. U was też to wygląda na przestrzeni lat inaczej. Co można powiedzieć?
Znaczy ogólnie trzeba powiedzieć, że poziom pierwszej ligi się obniżył. I to my tu gramy piąty sezon, dlatego wydaje mi się, że mogę to tak naprawdę powiedzieć przez obserwację. To nie jest tak, że tak sobie tylko powiedziałem, tylko obserwuję tą ligę. Jak zaczynaliśmy 5 lat temu, poziom był o wiele wyższy. Były zawodniczki w naszej lidze pierwszej, grały zawodniczki z ekstraklasową przeszłością i to nie jedna czy dwie, tylko w każdym zespole było po kilka. Ale teraz jest tak, że to ogólnie trzeba by trochę szerzej na to spojrzeć. Ja uważam, że to idzie od góry, od Tauron Ligi. Moim zdaniem Tauron Liga też poziom się obniżył. No zobaczmy, jak mało jest klasowych zagranicznych zawodniczek, które jeszcze kilka lat temu zasilały czy Police, czy jeszcze wcześniej Sopot i tak dalej. Dlatego to tak wygląda, że one zabierają nam najlepsze zawodniczki pierwszoligowe do siebie, do Tauron Ligi, a my w tym momencie uzupełniamy nasze składy zawodniczkami z drugiej ligi, a czasami nawet z trzeciej. No i niestety jest druga sprawa, to o której wspomniałeś, jest duże odmłodzenie. I już tak naprawdę jest wiele zespołów, które grają głównie juniorkami, gdzieś tam nawet wprowadzają kadetki, tak jak tutaj na przykład Poznań. No i za bardzo te dziewczyny, te młode nie mają się od kogo uczyć, bo to jest problem. Bo to, że one grają, to jest uważam, to jest dobry kierunek dla całej naszej żeńskiej siatkówki, natomiast one musiałyby mieć od kogoś czerpać wzorce. A jak w takim zespole są same młodzieżówki, no to pytanie mi się nasuwa, od kogo mają zbierać to doświadczenie. I ja osobiście uważam, że tutaj moim zdaniem ta pierwsza liga, zresztą idzie w tą stronę, bo ta reorganizacja, która teraz nastąpi, czyli to, że od przyszłego sezonu będzie 12 drużyn, a nie 13 czy 14, jest to bardzo dobry kierunek. Myślę, że wtedy poziom pierwszej ligi zacznie się z powrotem podnosić, ponieważ będą w nim grały lepsze zawodniczki, gdyż nie będzie tylu wolnych miejsc pracy, niż jest teraz. I dlatego też uważam, że to jest bardzo dobra decyzja. Oczywiście nie chcielibyśmy być w tej grupie spadkowej w tym roku, bo spadają aż 3 drużyny. I o to walczymy, to jest nasz cel. Nie ukrywam, że w tym roku my nie patrzymy gdzieś tam daleko do przodu, tylko nie ukrywam, że cel numer 1 to jest to, żeby zachować status pierwszoligowca. Natomiast między sobą, między dziewczynami daliśmy sobie tak poprzeczkę, że chcemy awansować do fazy play-off. I to jest nasz cel. Także my nie mówimy, że chcemy być na pierwszym, drugim lub trzecim miejscu, chcemy być w ósemce.
A tam, ja nie ukrywam, patrząc na to, co się tu u nas teraz dzieje, na tą drużynę, na tą, tak jakby tą chęć gry z ich strony, to ja myślę, że my możemy być takim, nie powiem, że objawieniem, ale takim czarnym koniem tych rozgrywek. Ja myślę, że za chwilę zaczną nas niektóre zespoły, które słyszałem różne wypowiedzi, już nas skreślają, że my nie utrzymamy się w tym roku. Myślę, że zaczną nas po prostu szanować i zaczną doceniać. I że już jak przyjadą do Sosnowca, to nie będzie tak, że przyjeżdżamy po 3 punkty, które tylko trzeba podnieść z parkietu, tylko będą naprawdę musiały zagrać dobrze, żeby stąd punkty wywieźć. I ja uważam, że tak patrzę i powtórzę może jeszcze raz, że myślę, że możemy być takim właśnie taką miłą niespodzianką.
Trenerze, w nawiązaniu jeszcze do Tauron Ligi, na pewno transfery z Płomienia do Ekstraklasy takich zawodniczek jak Makarewicz, Paluszkiewicz czy Nikola Abramajtys to jest na pewno dla pana też duża nobilitacja.
Tak, nie ukrywam, że biorąc pod uwagę fakt, że nasz budżet nie jest duży i jesteśmy takim zespołem, powiedzmy, który jakby taką jego ideą i taką filozofią jest to, żeby być trampoliną dla niektórych zawodniczek takich właśnie bardzo takich, powiedzmy, które perspektywiczne, które mają potencjał i tak dalej. Właśnie taka była Kasia Bagrowska, Nikola Abramajtis, które trafiły teraz Monika Głodzińska, przecież grała u nas 2 lata, teraz gra w Mielcu. Tu bym mógł jeszcze wymienić, no właśnie Paluszkiewicz Wiktoria, która była u nas sezon, teraz gra w Bydgoszczy. Także no, nas to cieszy. My jesteśmy bardzo dumni z tego powodu i się z tym chwalimy, gdzie się tylko da, że te dziewczyny grały u nas i że dzięki na przykład dobrej grze w naszym klubie, w naszym zespole, to raz, że pomogły nam w dobrym wyniku, a dwa, że po prostu poszły wyżej. I ja myślę, że to jest bardzo dobry taki sygnał dla innych młodych, perspektywicznych dziewczyn, które kończą wiek juniorki, a potrzebują na przykład grania na dobrym pierwszoligowym poziomie, ogrania się sezon czy dwa, żeby gdzieś tam dopiero odpalić wyżej. Bo myślę, że taka dziewczyna, która kończy wiek juniorki, nie powinna od razu trafiać do zespołu tauronligowego i stać w kwadracie. Uważam, że lepiej, żeby ona zagrała sezon czy dwa, choćby w takim zespole jak nasz, pokazała się z dobrej strony i w tym momencie na pewno ją ktoś dostrzeże. To nie jest tak, że menedżerowie nie zaglądają do nas i też nie obserwują tych młodych zawodniczek. Tak jest. I myślę, że to jest właściwa ścieżka. Pewnie jak są reprezentantki kraju, które od razu skoczą na poziom ekstra, tak nie wiem, Czyrniańska czy tam inne, które powiedzmy były takie roczniki po SMS-ie, które od razu szły do ekstraklasy, Borowczak, czy tam Piasecka i te inne dziewczyny, okej, ale jest mnóstwo dziewczyn fajnych, utalentowanych. No to i bardzo dobrym przykładem moim zdaniem po stronie Poznania jest Stancelewska, która rok temu była w Woleju Wrocław, była rezerwową atakującą, nie grała praktycznie w ogóle. Podjęli z menedżerem decyzję, czy z ojcem, że dobra, idę do pierwszoligowego zespołu, bo ona już jest wiekowo seniorką, ona nie jest juniorką, także ona w młodzieżówce u nich grać nie będzie, ale gra. Jest i widać, no, ma potencjał ogromny. Ja myślę, że za rok, za dwa to będzie dziewczyna, która wróci do ekstraklasy, ale to, że tu przyszła się ograć ten sezon czy 2 lata, uważam, że to jest doskonały krok z jej strony.
I ja bym tak chciał, żeby to wyglądało. I myślę, że a my jesteśmy od tego, żeby z tymi młodymi dziewczynami pracować. Po prostu dawać im szansę, możliwość rozwoju i to robimy. I to robimy każdego dnia. To, że mamy doświadczoną Kamilę Kobusińską z domu Colik kiedyś i tak dalej, no to naprawdę jest ogromnym autorytetem i dziewczyny tylko czerpią na przykład od niej też różne jakieś tam podpowiedzi, wskazówki i tak dalej. I to, co powiedziałem, tu mają od kogo zbierać doświadczenie te młode, które przyszły, ponieważ mamy kilka dziewczyn, które, nie wiem, Amelia Bogdanowicz na przykład na wystawie, która już, nie wiem, z 5 albo 6 lat gra na poziomie pierwszej ligi. Czyli to też jest akurat fajne też dla takiej Gosi Pazio, która przychodzi z drugiej ligi, to ona w tym momencie może sobie faktycznie, zresztą wymieniają ze sobą jakieś spostrzeżenia, uwagi i tak dalej. Także to mi się bardzo podoba w tej drużynie, że one ze sobą po prostu rozmawiają. Że one się pytają jedna drugiej, że one proszą o wskazówki, słuchaj, jakbyś ty to zrobiła, jak ja to widzę, to i to jest budujące, że nawet nie my trenerzy, tylko one gdzieś sobie z boku i sobie rozmawiają, ja tylko się przysłuchuję i kiwam głową z aprobatą, że tak to ma wyglądać.
Trenerze, przyznam, że tą atmosferę rzeczywiście widać. Przedostatnie pytanie. Nikt w szatni nie pozostał po ostatnim sezonie. Czy ciężko na początku było, że tak powiem kolokwialnie, zebrać wszystko do kupy?
To znaczy powiem tak, o tym, że ten budżet będziemy mieli bardzo skromny, to ja już wiedziałem, nie wiem, w lutym czy lub w marcu, także to już było wiadomo, że nie jesteśmy w stanie sprostać oczekiwaniom finansowym niektórych zawodniczek. My z tamtego składu chcieliśmy tutaj zostawić 3 lub 4 dziewczyny, ale niestety dostały dużo bardziej intratne propozycje finansowe w innym klubie i poszły do innego klubu, że tak powiem, za miedzę gdzieś tam i nie ukrywam, że chcieliśmy je tutaj, żeby dalej grały, mimo u nas by na pewno były jednymi z liderek, tam widzę, że nie do końca wszystkie grają, ale to są ich decyzje oczywiście. I wrócę do pytania, powiem tak, i wtedy już wiedzieliśmy, że musimy zacząć szukać troszeczkę zejść niżej. I zaczęliśmy się przyglądać tym czołowym zespołom drugoligowym i wybieraliśmy te tak zwane perełki z tych zespołów, czyli dziewczyny liderki tych drużyn. Agata Sklepik. Przecież to jest dla niej pierwszy tak naprawdę poważny sezon na poziomie pierwszej ligi. Po powrocie ze studiów ze Stanów zagrała sezon w Częstochowie, w Silesii Częstochowa, była tam kluczową zawodniczką. Ja bym powiedział, że nie widać wcale, że ona dopiero teraz zaczyna grać w pierwszej lidze, bo jest bardzo dobra technicznie i tak dalej. I myślę, że to, że tutaj ma tą szansę, to był idealny moment dla niej, że tutaj trafiła. No, Emilka Markiewicz, to już rozmawialiśmy i tak dalej. Także i tutaj to jest zebranie tego składu. Ja wiem, no były rozmowy, wiadomo, z menedżerami, bo kilka zawodniczek już jest z doświadczeniem pierwszoligowym i te negocjacje były raz bardziej owocne, raz mniej owocne, ale tak generalnie ja mogę powiedzieć, że już pod koniec kwietnia, chyba to już mieliśmy, tak w kwietniu mieliśmy skompletowaną drużynę. Także już było wiadomo, kto tu będzie grał, oczywiście nie ujawnialiśmy tego, no bo to jeszcze sezon gdzieś tam trwał. Natomiast my już w kwietniu wiedzieliśmy, kto tutaj będzie i ja powiem tak, biorąc pod uwagę nasze możliwości finansowe, ja z tego składu jestem bardzo zadowolony.
To, że jest taka atmosfera, a nie inna, o tym nie wiedziałem. To już w ogóle tylko tak jakby jeszcze jest coś ekstra. To jest coś, czego ja się nie spodziewałem, że to będzie tak. A ta atmosfera w tej drużynie jeszcze bardziej tak, ten zespół rośnie przy tym. Po prostu widać to, że one rosną jedna przy drugiej i ja myślę, że mam nadzieję, że już za tydzień z Węgrowem, bo to będzie, myślę, jeszcze bardziej wymagający przeciwnik. Jest to piąta drużyna poprzedniego sezonu i uważam, że ten mecz będzie jeszcze trudniejszy od tego, ale wydaje mi się, że wyjdziemy i po prostu będziemy się bili jak równy z równym.
Właśnie uprzedził pan moje pytanie, więc dopytam, czy po tym meczu zachowacie status drużyny niepokonanej?
Powiem tak, bardzo bym tego chciał, nie ukrywam, życzę tego sobie, dziewczynom, całej drużynie, całemu klubowi, całemu miastu, wszystkim naszym kibicom, żeby tak było, ale mówię, to jest siatkówka, to nie mogę teraz powiedzieć, że my to wygramy, ale mogę powiedzieć tylko, że zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ten mecz wygrać. Czy się uda i będziemy mieli pasę trzech wygranych, no to już byłoby coś wow, na co chyba nikt z nas nie, powiedzmy, gdzieś tam realnie nie liczył, ale mówię, wiara jest ogromna, dziewczyny bardzo też w to wierzą i no to cóż, no po prostu wychodzimy i walczymy, także nie będziemy pewnie, nawet mimo że gramy u siebie, myślę, że nie będziemy faworytem tego spotkania i no mówię, niech się dzieje, zobaczymy, no.